Witam Państwa.
Dzisiaj będę oceniać polskie serwery roleplay w Emergency Hamburg. Wybierzemy sobie trzy serwery z największą ilością graczów i będziemy je oceniać od jeden do dziesięciu. A więc zaczynajmy. Pierwszym serwerem będzie Zorza R P. Tutaj właściciel napisał, że niepotrzebne są odznaki, aczkolwiek F R P i inne są zakazane. No to już sami wiecie, jak będzie. Na pierwszy rzut oka widać, że już jest trochę słabo. Tu jakieś adminy się kłócą czy coś. Pojedźmy zobaczyć, jak wygląda w stronę mostu.
Aha, okej.
Nie no, żartujesz chyba.
Co tu się dzieje?
X D.
Na razie, z tego co widziałem, to same złe rzeczy, ale może się polepszy. Zobaczymy, jak szybko przyjedzie policja po napadzie na stację paliw. Dobra, wchodzimy. I teraz czekamy. Ło kurde, muszę lecieć, ale powiem wam szczerze, że nawet szybko mu to poszło. To na pewno będzie plusik ode mnie. Nie, no muszę jechać auto naprawić. Niby mam pisać do administracji, jak widzę F R P, ale jak wpisujemy cztery pierwsze litery jego imienia, to niestety nasz bohater nie wyskakuje. E, e, a tyż to!
Precz ode mnie ty bakterio.
Całe szczęście, że uciekłem.
Ała, to bolało.
I znowu ten typ przyjechał. Dobra, ja uciekam, bo mam go już dość.
Hmm. Ciekawe. Panowie ładnie pod prąd jadą.
Medyk chilluje sobie na środku ronda, okej. To na mnie? Ja nic nie zrobiłem. X D już myślałem, że adminowie mają do mnie problem. Ciekawe, o co im biega. Japier papier serio.
Wszyscy stoją jak chuje.
Co ty, chłopie, robisz?
Mam już dość tej głupiej gry. A więc tak kończy się nasza przygoda z pierwszym serwerem, jeszcze nie z filmem.
X D.
Zorza R P głównie mi się nie podobał przez ilość F R P w grze. Cały czas ktoś we mnie wjeżdżał, a administracja tam jest na jakimś zwolnieniu lekarskim. Jedynym plusem był czas reakcji policji na napad. Muszę być szczery i temu serwerowi daję ocenę cztery i pół na dziesięć. Następnym z kolei serwerem będzie serwer W Trasie. W przeciwieństwie do ostatniego serwera, tutaj autor podkreśla, że odznaki jednak obowiązują. Lecz mam wątpliwości do tego, że każdy się do tego stosuje. W takim razie lecimy to sprawdzić. Dobra, najpierw pojedziemy zmienić auto. Ci panowie na pewno nie mają odznak. Suszyć rozumiem, ale w tym miejscu jeszcze stoi jak na środku drogi.
Chuje. Panie, tak się nie robi. Policja z ni chuja warta.
Ale drifta właśnie odwaliłem, że uhuhu.
Nie stoi tak jak ciule, kurwa.
Brat myśli, że jest w Wielkiej Brytanii. No i znowu zablokowali całą drogę. Ale się medyk rozkraczył. O, policja jedzie. O ty kurde. dziesięć na dziesięć roleplay. Oczywiście, że nie mogę przejechać. Dobra, ustąpię mu już tego pierwszeństwa. Zaraz się zesrają, bo zlot jest. To musi być najlepszy roleplay serwer.
Oj, tu chyba nie można parkować. I tak oto prezentował się drugi serwer, czyli W Trasie. Niestety ten serwer wykazał dużo złych rzeczy, takich jak roleplay na poziomie przedszkola albo słaba administracja. Widziałem też, że raczej większość policjantów nie miało odznak, które jednak są obowiązkowe. Plusem tutaj był event, na który każdy się śpieszył, a i tak okazał się słaby. Ten serwer dostaje ode mnie solidne trzy na dziesięć. Ostatnim serwerem będzie R P Polska. W opisie tego serwera właściciel pisze, że serwer stawia na realistyczną rozgrywkę, więc myślę, że będzie ok. Wyjeżdżając z parkingu na razie nie widać nic złego, ale zaraz się przekonamy, czy na pewno. Ten serwer wydaje się pusty, ale niby jest dużo ludzi. Ej, no to było niemiłe. W takim razie pojedziemy zmienić auto. Tutaj sobie ładnie administracja jeździ nice. Wow, pierwszy raz widzę, jak tak ładnie auta są poustawiane na parkingu. A tu co się dzieje?
Ja nie mogę.
Teraz jeszcze sobie zobaczymy, jak szybko policja reaguje na napad, tak jak robiliśmy w pierwszym serwerze. X D, nikt nie przyjechał, no to jedziemy. W takim razie przejdźmy do podsumowania tego serwera i końca filmu. Według mnie R P Polska był najlepszym serwerem z tych trzech serwerów. Administracja była wszędzie, a na ulicach było po prostu czysto. Prawie w ogóle nie spotkałem się z F R P, a ponadto musiałem usuwać dużo klipów, bo po prostu nie było co pokazywać. Niestety minusem tego serwera było reakcja policji na napad. Ostatecznie ten serwer zasługuje na osiem na dziesięć i jest zwycięzcą tego filmu. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał i dajcie znać w komentarzu, czy mam robić więcej takich filmów jak ocenianie serwerów lub może coś innego. Mój kanał dopiero się rozwija, więc nie zapomnijcie dać suba i łapkę w górę. Nara.